Mamy za to trzy piękne finalistki, na nich się teraz skupimy. Właśnie, jak myślisz, jakbyś tak miał podsumować ich przygodę w Tańcu z Gwiazdami od pierwszego odcinka do teraz do dzisiejszego odcinka, to która z nich przeszła największą metamorfozę, która największy progres, która ci najbardziej zaskakiwała? O każdej możesz coś powiedzieć miłego.
Tak, dobrze, że mam tylko trzy, więc postaram się bardzo szybko. Wydawałoby się, że Roxy przeszła najmniejszą, ale to nieprawda, metamorfozę, bo ona ma to naturalnie, ma to w darze i, i ten dar trzeba też rozwijać. Eee, ale pamiętam pierwsze dwa odcinki, kiedy ona jeszcze była taka, taka posągowa i taka troszkę oddalona od siebie. Eee, od, jakby, jakby mm, gdzieś jeszcze nie dogoniła swojego wizerunku, albo z kolei wizerunek był, jakby ktoś powiedział, wykreowany. Może się czegoś obawiała, może ją w jakiś sposób coś usztywniło. Ale pamiętam chyba trzeci odcinek, kiedy, jeśli bym się pomylił, to, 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 to proszę mi wybaczyć, bo to też nie chodzi o to, czy to był drugi czy trzeci, ale to chyba było paso doble, bardziej taki żywiołowy taniec, który otworzył w, i pokazał, że ona ma niesamowitą siłę i taką ekspresję walki. I później ona już tego nie straciła. Jak się to odkorkowało, to ona nas cały czas zaskakiwała na takim dość wysokim poziomie. Inna jest Anita, która e, ma też inne myślenie, ona tak ma taki ucieleśniony e, umysł, ona wszystko też przerabia tak jak w teatrze, podchodzi też do tego ciężką pracą. Dziewczyny też się różnią wiekiem, pamiętajmy, że ktoś ma, ja mam pięćdziesiąt lat, więc rozumiem, jak dla mnie jest coś trudniej zrobić niż dla kogoś, kto ma dziewiętnaście i jeszcze ma wszystko mięciutkie stawy i tak bardzo nie bolą, jak się popracuje bardzo długo. I Anita do tego podchodzi przez intelekt, inną drogą i zrobiła niesamowitą pracę. Ale też jeszcze na końcu Julia, która nam została z tej trójki. Julia, która jest piękna, która jest drobna, która ma też wspaniałego Michała, tak jak nie, tam są sami już teraz faceci świetni. E, ale Julia, która też jakby tak mm, ciężko było się dostać troszkę jakby za, e, przebić taką taflę szkła. Może, może to są rzeczy, już mówię bardzo odważnie, związane z, z, z profesją. Julia może przez to, że działa na Instagramie dużo, może coś się kreuje, może się dużo ze szklanym ekranem przebywa, a nie w takim bezpośrednim funkcjonowaniu z żywym ciałem, który inne rzeczy z nas wydobywa. Jesteśmy zakładnikami też trochę w życiu pewnych jakości, które narzucają nasze profesje. I ona długo jakby tej szyby nie chciała zbić. Ja tam mówiłem, otwórz się, pokaż klatkę piersiową. No i co się dzieje od, już od przedostatniego odcinka i dzisiaj? Ona to przebiła i idzie tą drogą, więc no sami widzimy, że każdy na inny sposób, ale każdy pruje do przodu.
I teraz pytanie, kto wygra?
No i to jest najciekawsze pytanie, że nie wiemy, bo tak to jakbyśmy wiedzieli, to byśmy się rozeszli do domu, już byśmy sobie otworzyli butelkę szampana, czy jakiegoś prosecco, czy jakiegoś innego wina, albo coś mocniejszego i byśmy już mieli z głowy, a tak to jeszcze pijmy w niepewności. <laughs>
Oby nie zaspać na głosowanie.
Tak, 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 także nie pijmy za dużo. <laughs>